Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Zakola Vlog. Jezus Maria, muszę sobie zrobić przeszczep włosów. I w dzisiejszym odcinku kontynuujemy sagę Marcinkową. Już trzeci odcinek poświęcony Marcinkowi. Jezus Maria, kiedy to się skończy? Więc dowiedzmy się w końcu, czy Marcinek pobił swoich rodziców i czy zdobył dziewczynę marzeń. Zapraszam! No, no i łapka w górę i subskrypcja, ale wy już wiecie, więc...
Ale wiesz co, Marcinek, a ja mam taką propozycję.
O, o, zobacz.
A może byśmy dzisiaj na kolację poszli, byś zaprosił Kasię?
Marcinek, patrz, karuzela! Wszystkie sześciolatki na punkcie tego szaleją. Tata, ja mam osiemnaście lat, ja już nie chcę iść na karuzelę. Chcę iść na kucyka.
Dzisiaj? No.
Ale jak, wszyscy pójdziemy razem na
No, jak
Pójdziemy,
kolację?
skoń, skończymy tutaj, wyjdziemy stąd
zaprosisz Kasię,
No ja...
i zaprosisz Kasię i pójdziemy na wspólną kolację.
Ale ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
przedstawisz nam ją, porozmawiamy razem.
Ale nie wiem, czy Kasia się zgodzi na to.
Na pewno się zgodzi.
Zapytasz się i na pewno.
Zapytasz się, na pewno się zgodzi.
No dobra, ale obiecajcie mi, że będziecie spokojni w miarę na tej kolacji.
Ja.
Obiecujemy.
Ty, Marcinek, wierzysz w tą obietnicę? Okej.
Boże, musiałem znaleźć jakiś sposób, żeby się od tego wymigać. Nie wiem, myślałem, że może zachoruję. Wiedziałem, że oni przyniosą mi wstyd.
O, a teraz na karuzelę.
No teraz...
Marcinku, chodź na karuzelkę, proszę.
Tato, proszę cię, daj spokój. Nie mam pięciu lat, żeby sobie siedział na jakimś durnym łabędziu.
A, no jak znów, wiesz, jakie to fajne jest.
Może dla ciebie, ja, mi się to nie podoba.
Tata, ja już nie mam pięciu lat, żeby jeździć na jakimś durnym łabędziu. Tam jest karuzela z pieskiem, ja chcę na pieska.
Co byś chciał?
No choćby nawet tą wieżę, albo tamto koło.
Gdzie na tą wieżę, synek? Przecież to jest niebezpieczne. A gdyby to się zerwało?
Ale co by się zerwało? Przecież to wszystko jest stabilne.
Zrobiłaby ci się krzywda. My się o ciebie martwimy, synu!
Mamo, daj spokój.
Bę...
Ach, Polacy na wakacjach, gdzie na cały park rozrywki słychać jak drą mordę.
Co by się zerwało?
Na tą wieżę, synek!
Przecież to wszystko jest stabilne.
Przecież zrobiłaby ci się krzywda.
Mam już naprawdę swój wiek, chciałbym wreszcie skorzystać z czegoś fajniejszego. A nie, koniki, jakieś, nie wiem, inne jakieś łabędzie czy dziwne, durne atrakcje.
Słuchaj, to jest, uważamy z mamą, martwimy się o ciebie, że to jest zbyt niebezpieczne dla ciebie.
Niebezpieczne, dla was wszystko jest
O,
Mo- możesz nawet
niebezpieczne.
Marcinku, popatrz, popatrz, to jest fajne.
zwymiotować albo coś ci się stanie. Nie, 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 nie zgadzam się. O,
O, tu Marcinku,
Mamo, mamo,
proponuję tutaj.
usiądź.
Stop,
proszę cię.
Marcinek, usiądź.
stop, stop, stop. Stop, proszę.
Zrobimy zdjęcie, chodź, syneczku, zrobimy sobie
Jezus.
No, uwaga, uwaga.
zdjęcie. Marcinku,
Marcin.
Nie mam powodów do śmiechu.
uśmiechnij się, tatuś nam zdjęcie zrobi, pięknie.
Jest, super.
O, w tle jest rówieśniczka Marcinka. Marcinek, idź się zaprzyjaźnić z dziewczynką.
Zrobimy
Zrobię ci na tym
Tutaj małe... Jest...
zdjęcie, usiądź,
zdjęcie.
Tutaj małe dzieci siedzą na tym.
synuś.
Spokojnie, syneczku, uwaga. Uśmiech, Marcin.
Jak wy coś wymyślicie...
Marcin.
Marcinek, Marcinek, pięknie.
Jest, super.
No jest...
Jedź, jedź, jedź. Zaraz ci tata zrobi jeszcze jedno zdjęcie.
Marcinku, uwaga!
Dosłownie ja na każdych wakacjach z rodzicami, gdy jechaliśmy do Władysławowa nad Polskie Morze.
Tego samego wieczoru Marcin w imieniu swoich rodziców zaprosił Kasię na wspólną kolację. Grażyna i Wiesław chcą poznać dziewczynę swojego jedynego syna.
Uuu, na kolacji są. Ciekawe, czy jedzą mięsnego jeża.
Mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz.
Wypytują się o jej szkołę i rodziców.
Jezus Maria, ale ten kadr jest niesamowity. No spójrzcie na niego, spójrzcie na ten kadr idealnie. Jest Marcinek, są jego rodzice i jest dziewczynka Marcinka, plus pięćdziesięciu Niemców, którzy się patrzą centralnie na nich. To jest okropne w jakimś Truman Show.
Grażyna i Wiesław chcą poznać dziewczynę swojego jedynego syna. Wypytują się o jej szkołę i rodziców.
A posłuchaj, Kasiu, powiedz ty mi, do jakiej ty chodzisz szkoły i czym zajmują się twoi rodzice?
Wie pani co, ja rzuciłam szkołę dwa miesiące temu, a moi rodzice są bezrobotni.
Żartujesz.
Jak to?
No tak po prostu.
No a jak tutaj przyjechałaś?
No wie pani, no zakradłam się do luku bagażowego na lotnisku, no. W trakcie podróży tylko odmroziły mi się stopy, a tak to przetrwałam. I, i, i jestem na Gran Canarii, bawię się doskonale, słońce, piasek. Szkoda tylko, że tego piasku nie mogę poczuć pomiędzy palcami moich stóp, bo ich nie mam! Eee!
No a rodzice gdzie zostali?
Zostali wyrzuceni na lotnisku niestety. Bo się źle
No i co, i ty się nie martwisz o nich?
Skandal!
zachowywali. Nie no, dojadą do nas.
Co się z nimi dzieje?
Dojadą do nas.
Matko jedyna.
<laughs> Żartuję.
Ależ nas przestraszyła, wiesz co? Kasia!
Kaśka, nawet ja ci uwierzyłem.
To dobrze.
Nie rób tak więcej.
Super.
A jeszcze jest żartownisia, wiesz?
Ale mieliście miny, ja pierdolę.
Ja z ciebie żartownicia, ty wiesz, ty, ty!
Jakiego nam stracha napędziłaś? A posłuchaj, no a tak do jakiej chodzisz szkoły?
Ja chodzę do liceum, a mój tato jest nauczycielem w mojej szkole, mama pielęgniarką.
Mhm.
Chodzę do liceum, gdzie mój tata jest nauczycielem, a mama jest pielęgniarką. I nie, tutaj nie ma żadnego konfliktu interesów. Absolutnie.
A powiedzcie mi tak, tak się zapytam niedyskretnie. Przyjaźnicie się?
No tak.
A tak czujecie coś do siebie?
No,
Lubimy się bardzo, nie?
Lubicie się, tak?
tak.
Cudownie, jak mama zadaje takie pytania. A ty, Marcinek, tam się z tą Kasiu tam już takie buzi buzi robiliście, tak...
Mhm. A wiecie,
Ale do czego zmierzasz, o co chodzi?
Proszę.
no nic, no ale wiecie, jak to jest w
Przestań, weź
Co, co, co Grażynka?
narzeczeństwie, w, w znajomości, prawda?
wyluzuj, co, normalnie sobie rozmawiamy.
Czy ona powiedziała narzeczeństwie?
Ale wiecie, jak to jest w narzeczeństwie.
Co, co, co,
Oni się tydzień znają.
Znajomość później się przeradza w miłość i tak dalej.
No tak, normalnie.
Myśmy nigdy nie rozmawiali z nim o tych sprawach, ale chyba już nadszedł ten czas. No a jak tam z tymi sprawami u was?
What the fuck? Nie! To jakiś po prostu najgorszy koszmar, jak mama zadaje ci takie pytanie. Jeszcze publicznie!
No Marcin, przestań.
co Grażynka?
Co, Marcinku, proszę cię?
A, już, jasne.
Przecież to jest normalne.
To wszystko jest ludzkie, syneczku.
No.
To się nie ma co wstydzić, nie ma się co krępować.
Słuchajcie, słuchajcie, kochani, jesteście młodymi ludźmi, a u nas w wojsku mówili, tam gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą.
A u nas w wojsku mówili, gdzie, gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą.
Nie wiem, co miało znaczyć to powiedzenie. Większość czasu w wojsku byłem pijany.
W związku z tym chciałem z wami, wysłuchaj mnie, porozmawiać o pewnych sprawach.
Tato, przestań.
Na razie jesteście młodzi, jesteście na takim etapie buzi, buzi, a z, wie- z czasem przyjdzie, że może dojść do czegoś więcej.
Kurczę, ale Marcinowi musiało być wtedy głupio. Dopiero zrozumiałam, dlaczego jest taki nieśmiały w stosunku do mnie i do dziewczyn. E, ale też byłam skrępowana, bo nie wiedziałam, o co jego rodzicom chodzi tak naprawdę i czego ode mnie oczekują.
Od dawna prosiłam męża, żeby porozmawiał z synem na te tematy.
Marcinek, kochany mój synu, to jest najwyższy czas, żeby porozmawiać na te tematy. Więc słuchaj. Posiadasz penis. Tatuś, Jezus Maria, nie miałem pojęcia, Boże!
Tato.
A wiesz, Marcinku,
W związku z tym, w związku z tym chciałem wam coś powiedzieć i pokazać.
Stań.
Co ty robisz?
musicie skończyć szkołę.
Prezerwatywa.
Marcinku, zwłaszcza to, że ty jeszcze jesteś prawiczkiem, chciałem ci pokazać,
Aaaa! Skąd jego tata wie, że on... Chyba nie powinienem zadawać tego pytania, prawda? Po prostu się uciszę i przejdźmy dalej.
Jezus, tato, proszę cię, przestań.
bo to jest prezerwatywa.
Tak.
Marcinku, ale nie stresuj się, synku.
Chciałem ci pokazać, jak to, na czym polega.
To nie jest żaden wstyd.
Czy mam ci zademonstrować, jak to się robi?
Tato, wiesz co, to już jest przesada.
Weź wyluzuj, no proszę cię, to są
Marcin!
Marcin!
żarty.
Marcin, wracaj!
Marcin!
Może nie powinniśmy od razu rozmawiać o tych prezerwatywach, ale wydaje mi się, że nie zrobiliśmy nic złego.
Trzeba było zacząć od pszczółek i od bociana, który przynosi dzieci. Marcinek to bardzo delikatny chłopak.
Przecież o takich rzeczach trzeba rozmawiać.
Spodziewałem się wszystkiego, ale po tej akcji przeszedł samego siebie. Tym bardziej, że powiedział, że jestem prawiczkiem. No myślałem, że zapadnę się pod ziemię. Jak ja miałem później Kasi spojrzeć w oczy?
Przecież nie zrobiłem nic złego. Rodzice powinni rozmawiać ze swoim synem.
Jezus Maria, Marcinek, to wcale nie jest wstyd, że nie uprawiasz seksu. Ja to nazywam powściągliwością i samokontrolą. Na przykład u mnie poziom samokontroli jest tak wysoki, że nie uprawiałem seksu od dwudziestu sześciu lat.
Byłem pewien, że jak się uspokoi, cała złość mu przejdzie.
Po wczorajszej sytuacji w restauracji Marcin nie odzywa się do rodziców. Od rana nie wyszedł ze swojego pokoju.
Marcin, jak ty się do mnie odzywasz?
Zostaw mnie w świętym spokoju!
Otwórz mi te drzwi.
Nie chcę cię znać! Zostań tam, gdzie jesteś!
Marcin, proszę cię, wpuść mnie do środka.
Nie! Zostań tam!
Marcin!
O, następny mądry!
Marcin!
Stary od tyłu wchodzi, łapie Marcinka za szyję, łamie kręgosłup. To się nazywa ojcowska miłość.
Jak ty się zachowujesz?
Normalnie się zachowuję, popatrz, co ty wczoraj zrobiłeś!
Nie życzę sobie takiego tonu do mnie. Dlaczego nie chcesz mamie drzwi otworzyć?
Ale mnie to nie obchodzi, co ty sobie życzysz, bo nie chcę was widzieć, żałuję, że was znam!
Co tutaj się dzieje?
Co się dzieje, chłopaki?
Ale musimy porozmawiać.
Ale ja nie chcę z wami rozmawiać, w dupie was
Posłuchaj, posłuchaj.
Co się stało?
mam totalnie.
Co się stało?
Wczoraj żeśmy, roz... żeśmy rozmawiali wczoraj z Kasią.
Zniszczyliście wszystko to, co zbudowałem z Kasią.
Co
To jest
Zostawcie mnie w spokoju.
żeśmy ci... Co żeśmy ci...
dobra, to jest dobra, delikatna dziewczyna.
Właśnie jest delikatna dziewczyna i wszystko to zaprzepaściłeś.
Ona naprawdę się, ona naprawdę się w tobie zakochała. Po naszej roz...
Dobrze, że powiedziałeś w czasie przeszłym. Teraz już mnie pewnie nie kocha i siedzi sobie ze swoimi kolegami i razem
Nie, nie,
Uspokój się.
ze mnie łacha drą.
nie, ona przyjęła moje przeprosiny.
Uspokój się, nikt się z ciebie nie śmieje.
Takiego wstydu mi narobiliście jak nigdy.
Nie, naprawdę.
Nikt ci nie narobił wstydu.
Zawsze,
Marcin, posłuchaj.
Marcinek!
zawsze z wami miałem pod
Marcin, usiądź,
Marcin.
górkę, ale teraz to już przesada.
porozmawiamy.
Nie, ja nie, nie chcę.
Marcin, porozmawiaj z nami.
Nie
Nie możesz się
Nie
chcę was
tak
od...
znać.
Marcin.
zachowywać. Nie możesz się tak zachowywać.
Mogę się zachowywać.
Tata, ja myślałem, że ty w wojsku byłeś. No to zrób jak się w wojsku robi, połam Marcinkowi nóżki i nie będzie mógł przed tobą uciekać.
Chodź, usiądź.
Ale to... Nie, nie chcę was znać.
Usiądź.
Posłuchaj, Marcin.
Odwalcie się.
Marcin, chodź
Marcin, chodź
Odwalcie się ode mnie.
tutaj!
tutaj.
Marcin!
Kiedyś musiało to nastąpić. Przez cały wyjazd spędzali mnie w największe gówno. I do tego oni nie widzieli w tym nic złego. Ja już miałem naprawdę dosyć.
Popełniliśmy wiele błędów, czego nie zauważaliśmy. Marcin był smutny, a nasze relacje się pogorszyły.
Popełniliśmy wiele błędów. Daliśmy Marcinkowi zbyt dużo swobody. Mogliśmy go od początku, odkąd się urodził, zamknąć w wielkiej plastikowej bańce.
Marcin poszedł na spacer. Ma dosyć swoich rodziców i chce od nich odpocząć. Na promenadzie przy plaży spotyka Kacpra i Szymona. To nie poprawia jego humoru.
Cześć Marcin.
Marcin, co ty tutaj robisz?
No cześć, chłopaki.
Co się dzieje, stary?
A co ty taki jesteś stłamszony przez
Przybity jesteś.
Weź, dajcie spokój, powiem wam, znowu będziecie się ze mnie śmiać.
życie? No przestań, coś ty...
Ale o co chodzi, stary?
Ale co się stało?
Marcin, błagam, nie mów nic tym dwóm chłopakom, którzy przez ostatnie dwa odcinki siebie wyśmiewali bez przerwy. Nie pokazuj im słabości! Oni to wykorzystają!
Co nam powiedziała? No o jakiejś kolacji, mieliście gdzieś iść.
O czym? Właśnie, byliście na kolacji.
No mieliśmy kolację i co? Więc może nic nie wiecie.
No i...
No, a co mamy wiedzieć?
No było romantycznie, tyle wiemy.
No to no powiedz nam, o co chodzi.
Bardzo romantycznie.
Co się stało, Marcinku?
No nie no, ej dobra, bo się wygłupiamy, ale powiedz. Komu masz powiedzieć?
Wiecie jak jest.
Starych wiesz jakich masz, nie?
Wiem właśnie. I wiesz co mój stary wczoraj zrobił? Wyciągnął prezerwatywę i zaczął nas edukować.
Tak we dwóch?
Narobił mi takiego
Co zrobił jeszcze?
O,
Co, jeszcze raz, co zrobił?
wstydu.
Tak, Marcinek, najlepszą strategią obrony przed prześladowcami jest pokazanie brzuszka i wszystkich swoich słabości. Nice.
Zaczął nam mówić o antykoncepcji, o zabezpieczaniu się.
o ja cię.
Daj spokój, takiego wstydu się najadłem przez niego. No nie wiem.
No wcale się nie to...
O, to powiem ci, że jest, no nie jest dobrze, tak? Ale wiesz co ja myślę?
Nie jest dobrze. Ja teraz nie wiem, co ja mam w ogóle Kasi powiedzieć.
No chyba...
Że my musimy jakoś pomóc.
Tak.
No bo kurde, szkoda chłopaka,
Musimy jakoś pomóc, no.
No ale da się tu w ogóle coś ratować?
naprawdę.
Marcinie, no...
Słuchaj, Marcin, no może my ci jakoś pomożemy, no szkoda chłopaka. No to słuchaj, masz prezerwatywę, otwierasz ją, zakładasz ją na
My nie wymyślimy.
No...
No słuchaj.
No jasno, przecież od tego chyba jesteśmy, nie?
Ty jesteś, yy, no, ona jest twoją siostrą, prawda?
Jesteśmy twoimi kumplami, stary.
To weź teraz szybko, co ona lubi?
Wiecie co, ona bardzo lubi oglądać filmy. Tylko tacie z jakąś historią miłosną. Jakieś romantyczne, tam gdzie jakiś śpiew.
No ale to co, ja mam coś na murze napisać i czy ją kocham, czy co?
Nie!
Nie, stary, ej!
Tak, Marcin, kobiety kochają wandalizm. Najlepiej jak jeszcze sprayem na cały blok napiszesz Kasia, kocham cię! Po czym po miesiącu przekreślisz Kasia i dopiszesz Ania, kocham cię. To jest dopiero szczyt romantyzmu.
Nie wiem, no co możemy wymyśleć?
Tam obok jest bar karaoke.
Ale co z tym, bo...
I skoro ona lubi te wszystkie, wiesz, takie romantyczne pierdółki...
Tak, to ty musisz tam zaśpiewać po prostu, rozumiesz?
Ja zaśpiewać?
No jasne.
Przecież ja śpiewać nie potrafię.
Ale to nie chodzi o to, stary, czy ty umiesz, czy nie potrafisz, czy potrafisz.
Przecież to będzie taka kompromitacja.
Ziomek, to się liczy gest. Idziesz, to będzie dla niej niespodzianka.
Tak.
On ją wyciągnie gdzieś z
Jasne.
Ale to się jej spodoba?
hotelu.
No stary, oczywiście, że tak, tylko musisz się postarać, nie? Na początku nie chciało mi się wierzyć, że Szymon chciał pomóc Marcinowi. Dlatego szybko zorientowałem się, że szykuje jakiś grubszy numer.
Pomyślałem, że nie mogę nie wykorzystać takiej okazji. No, byłem pewien, że jeśli udałoby mi się go wyciągnąć na scenę, no to Kaśka zobaczy, z jakim frajerem miała do czynienia. No przecież ten leszczyk by się totalnie skompromitował.
Ja idę załatwić Kaśkę, tylko, tylko nie mogę jej tego powiedzieć, co się będzie działo.
Ej, to ty lecisz na to, czy nie? Idziesz?
Tak, tak, szkoda czasu.
No dobra, jak mówicie, że to rzeczywiście to może pomóc, naprawdę, wezmę się.
Wyśmigajcie co załatwiać, a ja, a ja idę po Kaśkę. I widzimy się niedługo, jak najszybciej.
Dobra, dobra, dobra.
No dobra.
To do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Przecież ja nie umiałem śpiewać, bałem się, że się skompromituję.
Ale przecież nie chodzi o to, czy umiesz, czy nie umiesz śpiewać. Chodzi o to, co chcesz przekazać przez ten śpiew. A w tym przypadku chcesz przekazać prawdziwą miłość. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby. Mua!
Ale po tym, jak ją zostawiłem samą z rodzicami, musiałem jakoś ją przeprosić.
O cholera, sam zapomniałem kompletnie. Marcin wybiegł z tamtej kolacji i zostawił tą dziewczynę ze swoimi rodzicami. Jezus Maria. Jeżeli ona spędziła z tymi rodzicami cały wieczór, to ona już nigdy nie będzie taka sama. Marcin przychodzi na randkę, a ona przychodzi w stroju zakonnicy już.
Całkiem ciekawy pomysł.
Słuchaj, idziemy tam, ja ci wszystko załatwię.
No.
Przygotujemy scenę i zaśpiewasz jej coś. Jak, jakąkolwiek miłosną piosenkę, a ona na to poleci, bo słyszałeś, co powiedział Kacper.
No dobra. No słyszałem. No w końcu są rodzeństwem, to wie, co lubi.
No. No. No to stary, ona przychodzi, patrzy, ty dla niej śpiewasz i ja, i twoja jest, i leży, leży kompletnie.
No dobra, dzięki za ten pomysł, naprawdę fajnie.
To jest tam, musimy...
No dobra, to chodźmy.
Po wszystkim pomyślałem, że trochę przesadziliśmy. No w końcu moja siostra lubiła Marcina, no ale no co, no już było za późno.
No ale no co, no kurde, beka, no więc nie mogłem już odwołać tej akcji.
Tymczasem Szymon ustala szczegóły z D J-em w barze karaoke. Marcin bardzo się denerwuje przed swoim występem. Chłopak postanowił napisać specjalnie dla Kasi piosenkę. Jest bardzo stremowany i zastanawia się, czy czasem nie zrezygnować.
Okej, so.
Co ty tam piszesz?
No, piosenkę dla Kasi.
<laughs> Sam napisałeś?
No tak, właśnie ledwo, ledwo zdążyłem.
O stary, powiem ci, że to już masz, wiesz, połowę sukcesu.
No ja nie, mam nadzieję, że jej się spodoba.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Nie, nie pokażę. Nie, po co?
No nie, stary, dawaj, dawaj.
Ale nie, zobaczysz za chwilę, nie.
No pokaż.
Nie, przedwcześnie, nie. Później zobaczysz.
Jak, gotowy?
No nie bardzo, zestresowany jestem, stary.
Czym?
No człowieku, no będę śpiewał dla Kasi, zależy mi na niej.
No błagam cię.
A jak się jej nie spodoba?
Nie tylko dla Kasi, także dla pięćdziesięciu Niemców siedzących na widowni. Jeżeli to cię, Marcinek, pociesza.
No ale zobacz, ile tu ludzi jest, ja sobie...
Ale co ma się jej nie spodobać? To jest gest, ona przyjdzie z bratem.
Ja sobie wstyd tylko zrobię, ty może póki jej nie ma, się wycofam jeszcze.
Ale powiedz mi, na kim ci zależy? Na ludziach czy na Kasi?
No na Kasi mi zależy, ale jak się skompromituję, to będzie jeszcze gorzej.
No właśnie, no właśnie, na Kasi. Jak ona to usłyszy, to jej zmiękną kolana, stary.
No ale...
Ona jest twoja.
No ja nie wiem, czy jej się to spodoba.
To jest klucz do jej serca.
Ale ja zresztą, stary, ja miałem w szkole ledwo truje z muzyki, ja nie potrafię śpiewać.
Dobra, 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 dobra. Już, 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 już. Już się wyluzuj, spokojnie, tak? Wszystko będzie gicior.
Co wy mnie znowu wkręcacie?
O, oni idą. Masz telefon może?
Marcin?
No mam, ale po co ci?
Dawaj, ja to nagram. Będziesz miał pamiątkę później. Zo- Na jakiego neta?
Nie, bo wy to na neta wrzucicie.
Dawaj.
Ale nigdzie masz tego nie udostępniać.
Dobra, daj.
Co jest grane?
Okej, so.
Hej, stary.
Dawaj, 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 nagrywam.
Ladies and gentlemen, now, especially for Kasia, Marcin,
I love you,
Stary, ej, ja to wrzucę do
applause please!
baby.
neta, ja to wrzucę do neta, to będzie masakra, masakra to będzie.
Wstydzę się zagadać, dlatego piszę ten tekst, bo byś się nie dowiedziała, że
Kocham cię, mała, skradłaś moje serce i pewnie się zastanawiasz, czemu nie mówiłem wcześniej, jak to już przesłuchałaś w Eski gorącej dwudziestce, to już wiesz, że się nie obrzydzasz tak gorącej dwudziestce jak ja i nie wiem, co powiedzieć więcej, bo to trochę tak, jakbym prosił cię o rękę na meczu Kiss Cam, cały świat stanął na parę sekund i się patrzy na nas, więc pocałuj mnie i chodźmy stąd. Jestem wspaniałym artystą. McDonald, kiedy mi dasz mój własny zestaw?
Kasiu, sam to napisałem, proszę posłuchaj. Dla ciebie zmienię się, jeśli chcesz, i siłą serca zatrzymam deszcz.
Kurde, nie, błagam cię, ziomek. Błagam cię, ziomek, skończ.
Przeniosę góry na własnych ramionach, wszystkie żywioły dla ciebie pokonam.
Nie przestawaj, czemu przestajesz? No przestań nie...
Nagle Marcin zdecydowanie zmienia repertuar.
Słyszałaś to?
Chociaż może to mi wyjdzie. Miałem przeczucie, że oni próbują mnie skompromitować.
No to kurwa było randomowe.
Marcin.
Nie no, jak on zaczął ten beatbox, no to mi totalnie szczęka opadła. No, ja byłem zaskoczony, że taki leszcz potrafi coś takiego zrobić. No i szkoda, że tak wyszło, no bo nie udało się nam go skompromitować.
Kasia i klienci baru karaoke byli zachwyceni beatboxem Marcina. Dziewczyna nie wiedziała, że zrobi to tak profesjonalnie.
Klienci baru byli zachwyceni beatboxem Marcina. No to jeżeli byli tak zachwyceni beatboxem Marcina, to niech poczekają, aż zobaczą, jak Marcin bije kobiety. Beat woman.
Troszkę się bałam, że Marcin zrobi z siebie pośmiewisko, ale wyszło naprawdę ekstra i nie wiedziałam, że on tak potrafi, ale dopiero Szymonowi musiało być głupio.
Tymczasem po występie w barze karaoke Marcin i Kasia poszli na spacer. Chłopak obawia się, że Kasia pamięta sytuację, w której jego ojciec rozmawiał o antykoncepcji i o tym, jak używa się prezerwatywy. Dziewczyna wciąż jest pod wrażeniem występu Marcina.
To było naprawdę słodkie, jak Marcin stanął na scenie i zrobił to tylko dla mnie. Naprawdę poczułam się wyjątkowa, bo nikt nigdy czegoś takiego dla mnie nie zrobił wcześniej. To było naprawdę bardzo romantyczne.
Doceniam bardzo, jak pani Kasia tą długą kwestię powiedziała na jednym oddechu. Choć tam pod koniec było słychać, że już tak ledwo, już tak ledwo mówi. Tak było bardzo romantycznie dla mnie.
Myślałem, że się skompromituję.
No co ty, bardzo fajnie było.
Ale podobało ci się?
No pewnie, że tak.
Ja naprawdę, ja nie wiedziałem w ogóle, że, że to mi wyjdzie. Ty w ogóle lubisz beatbox?
Nie martw się w ogóle, no pewnie, że lubię. Nie przejmuj się Szymonem, oni są już takie głupki, że po prostu daj spokój.
Naprawdę?
Nie martw się.
A lubisz mnie?
A masz, Kasia, chłopaka? Nie masz? A chcesz mieć?
Wszystko zrobiłem ze względu no, na tą akcję z rodzicami, bo ja to zrobiłem, żeby cię przeprosić. Kamień spadł mi z serca. Kasia nadal mnie lubiła, a mój występ jej się podobał. Musiałem tylko wyjaśnić sytuację z rodzicami.
Znaczy wyjaśnić sytuację. Marcin, ty musisz się ich pozbyć. Nikt nie będzie się ciebie czepiał. Wszyscy wiemy, jacy są twoi rodzice. Jak po prostu nagle tak znikną i nie będzie wiadomo, gdzie, gdzie się podzieli, to ja nie powiem ani słowa, dobra? Po prostu...
Bo po prostu z tą prezerwatywą to, no, jak sama wiesz, przesadzili.
No są śmieszni, ale przesadzili trochę. No.
Dlatego mi strasznie głupio było, no i chciałem, żeby to jakoś...
Dobra, już przestań, już nic nie mów.
Marcin, przestań, nic nie mów. O, masz coś na zębach, czekaj, wyciągnę ci. O, mm.
Godzinę później. Dereszowie odpoczywają przy hotelowym basenie. Wiesław trochę się nudzi. Dla zabicia czasu postanowił pilnować na basenie porządku.
Hello, mister! Nie wolno z materaca wchodzić do wody. Żegnam.
Wczasowicze, czego wy nie rozumiecie? Ten basen należy teraz do taty Marcinka. Okej? Tylko on jedyny ma prawo wchodzić do tego basenu i do niego sikać. Wy, wy nie możecie. No, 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 no.
Wiesiu, wyluzuj, jesteśmy na wakacjach, no co ty wyprawiasz?
No właśnie, ale pewne zasady obowiązują wszystkich na basenie.
No ale...
Boże, jakie to jest smutne, spójrzcie na ten kadr. Dosłownie tam ze sto osób leży na leżakach i nikt do basenu nie może wejść, bo stary Marcina im nie pozwala. Jezu, jakie to jest smutne. Ja na miejscu tych ludzi poprosiłbym o zwrot pieniędzy.
Tymczasem do Wiesława i Grażyny przychodzi Marcin.
Cześć, skarbie. Słuchaj, ja cię chciałam przeprosić za to, co było.
No dobra, mamo, nic się nie stało, nie gniewam się.
Nie gniewasz się?
Oczywiście, że nie. Na was się mam gniewać.
A widziałeś się z Kasią?
No tak, widzieliśmy się.
I co, żeście ustalili?
No, byli, ten, spędziliśmy razem fajnie czas, byliśmy na wydmach w barze.
Mhm.
Super, a wiesz co, synek?
No.
Ja cię też chciałem przeprosić. Po prostu z mojej strony to przegięcie jednak było. Przepraszam cię.
No dobra, okej.
Będziesz tam między nami?
No jasne, że tak.
Super. A powiedz mi tak w ogóle, co, co tu robiłeś, bo jak, jak ciebie nie było?
No, jak byłem w barze karaoke, to śpiewałem dla Kasi.
Co robiłeś?
Śpiewałem dla niej. No to...
Ty umiesz śpiewać?
No jasne, mam to wszystko nagrane, zaraz wam pokażę.
Pokaż nam.
Jak śpiewałem, chłopaki mi nagrali, słuchajcie.
Nasz Marcin umie śpiewać.
No tak...
Synek, tobie chyba słoń na ucho nadepnął, bo to nie ta nutka.
Znaczy, śpiewać to śpiewa, ale czy umie? Nie. Jako ekspert muszę niestety ocenić, że Marcinek no śpiewać nie umie. Ale Paweł, ty jesteś ekspertem, ty umiesz śpiewać? Najwyraźniej, kochani, nie słyszeliście jeszcze lakarnumowych kolęd. Przesłuchajcie sobie lakarnumowe kolendy, zobaczcie, że umiem śpiewać.
No Jezu, trochę fałszowałem, wie... wielkie Michalo.
Ale liczy się chęć.
No jasne, że tak.
Super ci to wyszło.
No specjalnie dla niej to śpiewałem.
Ale, ale jaki odważny byłeś.
Ale tutaj mi... Ale tutaj mi nie szło, patrzcie teraz co będzie. Patrz.
A, a, a co to to jest?
No beatboxuję.
A zademonstruj nam to.
Ty, a to jest coś takiego?
Nie.
Tata! Dokładnie!
Spokojnie, to w ten sposób robisz.
Aha.
To nauczysz ojca?
No pewnie, że ojca nauczę, bez problemu.
No to super. Będziecie teraz obaj dawać koncerty.
Jak idealnie ten plik M P trzy Beatbox jest dopasowany do Marcinka. Pasuje idealnie.
Naprawdę byłem ciekawy, jak zareagują moi rodzice, gdy zobaczą mój występ.
Dzień dobry.
O,
O, dzień dobry,
Cześć, Kasiu.
dzień dobry, Kasiu.
Kasiu.
Jak tam dzień mija?
A fajnie, zobacz,
Tak?
A super.
piękna pogoda.
No, super.
No.
Co robicie dzisiaj?
Słuchaj, wybieramy się na kolację. Pójdziesz z nami?
Aha, no pewnie, że tak.
Tak?
No, jasne.
No to fajnie.
A...
Byśmy we czwóreczkę sobie poszli.
Ale wiecie co, może zamiast tego sam z Kasią gdzieś poszedł.
Kasia, idziemy na kolację, masz ochotę pójść z nami? Wczoraj tatuś rozmawiał o prezerwatywach. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tabletkach antykoncepcyjnych.
W sumie, w sumie chłopak ma rację. Po osiemnastu latach chyba możemy od niego odpocząć trochę. Ale generalnie
Ekstra by było.
Doczekałeś się, nie?
No.
ja mam pomysła.
No nareszcie.
Synuś,
Co jest?
proszę, masz pięćdziesiąt euro?
Wow, ojciec, jaki gest, dzięki.
Tata, ty miej częściej takie pomysły, błagam.
Idźcie się gdzieś razem pobawić.
No jasne, że ja gdzieś zaproszę. Dobra, to
A
No, pewnie.
ja już nie tracę czasu, bo się jeszcze rozmyślisz.
my sobie pójdziemy razem.
Jak, jak
No.
Dobra,
Chodź, Kasiu.
wieczorem wrócicie, to opowiecie.
no trzymajcie się,
Dobra,
No,
miłego dnia.
pa.
pa.
Zawsze chciałem, żeby była taka sytuacja, w której rodzice się mnie nie czepiają i spotykam fajną dziewczynę, ale nie sądziłem, że to się może tak potoczyć.
Zapomnieliśmy z żoną, jak to jest być nastolatkiem.
Pan, panie Wiesławie, się zachowuje, jakby pan nigdy nastolatkiem nie był, jakby pan po prostu się urodził od razu dorosły. Wyszedł z łona matki z butelką wódki i papierosem.
Dla Marcina i Kasi nadszedł ostatni dzień wakacji. Siedzą na plaży, wspominają ostatnie dni i obserwują Wiesława, który uparcie szuka cennych rzeczy pozostawionych na plaży przez turystów.
A twój tato tak śmiesznie wygląda.
No, to jest jego hobby, to niech się bawi. Może akurat coś znajdzie.
Idą chłopaki.
O, rzeczywiście.
Cześć.
No siemano.
Mam pomysł, może zagracie z nami w piłę?
No, zapraszamy.
Ochotę zagrać?
Wiesz co, czemu nie? Pewnie, zagrajmy.
Dobra, to żeby były równe składy, to może rodzeństwo przeciwko nam. Zgoda?
Dobra, nie ma problemu.
Super.
Wstawaj. Wiesz co, tak ci powiem, że nie wkurzaj się na mnie za to, że byłem, wiesz, takim dupkiem czy coś przez cały wyjazd.
Hmm.
Wiesz co, Marcin, nie wkurza się, że byłem takim dupkiem czy coś. Będę jeszcze gorszy, okej?
Wiesz, o co mi chodziło, byłem zazdrosny o Kasię, a wiesz, jakie są baby, nie?
No ja wiem, rozumiem cię.
No, tam, gdzie serce gorące, tam głowa musi zimna zostać i tyle. To co, sztama?
No dobra, Oczywiście.
To gramy. Żałuję, że przegrałem z nim tą walkę o Kasię, no bo no, trochę mi na niej zależało, ale na przyszłość no chyba będę takim samym leszczem jak on, bo najwyraźniej dziewczyny to lubią.
Okay? Mogę potwierdzić jako leszcz, że nie, wcale dziewczyny na to nie lecą. Tylko tak w filmach i serialach jest.
Bez czułości, to są Wyspy Kanaryjskie, ja wiem, że to Wyspy Miłości, ale, ale zaraz mnie
Dobra, dobra,
dobra, Dobra, już, już starczy tego.
całować zaczniecie, nie?
Pogodzeni chłopcy i Kasia idą grać w siatkówkę.
Ale wiecie co, panowie? Sędzia by nam się przydał, nie?
A tobie, kolego, by się spodnie chyba przydały. M- mógłbyś założyć spodnie?
Wiesław w końcu znalazł coś cennego.
Chłopaki, patrzcie!
O, ja No.
Patrzcie, sto euro! sto euro, nawet
Ekstra, tato!
No
dokumentów nie ma.
Będziemy mieli na powrót.
Co?
Będziemy mieli na powrót.
Marcin, chwila, co? Czy wy polecieliście na Gran Canarię, nie mając pieniędzy na to, żeby kupić sobie bilety powrotne? Co?
Mówiłem wam, że coś znajdę na tych wakacjach?
Ej, dobra.
Mówiłem, że się zwróci podróż?
pan co? No, no, dobrze, wie pan co, to jak już taki humor, to może pan by nam posędziował.
Dobra. To jeśli już jest tak, ten może pan nam posędziuje. Pan tak zawsze z zasadami, wie pan, prosto liniowo.
No, chodź, tato.
No jasne, nie ma sprawy, chłopaki.
Nie? Dobra.
W wojsku zawsze żeśmy w siatę grali.
To piła.
Żaden problem.
Kto zaczyna, ten zaczyna, se- serwujemy.
Uwaga! Para mieszana zaczyna.
Tak.
W tym samym czasie na plaży Marcin, Szymon, Kacper i Kasia grają w siatkówkę. Tym razem obeszło się bez konfliktów i wszyscy dobrze się bawili. Na koniec wakacji okazało się, że nawet ojciec Marcina ma poczucie humoru. Opowiedział nastolatkom kilka wojskowych dowcipów.
I wtedy w wojsku biliśmy świeżaków, aż się posikali ze strachu. <laughs> Dobre, no nie? Dobre. <laughs> Tak, proszę pana. Śmieszna historia.
To ojro.
No chyba lepiej być nie może już.
Będziemy mieli na powrót.
Będziemy mieli na powrót.
Jak to na powrót? Jeszcze raz, nie macie pieniędzy na samolot powrotny?
Smacznego, Kasiu.
Jak? Wakacje udane były?
A jak może być inaczej?
Super pogoda, naprawdę. Palmy, kwiaty, ananasy,
Mimo tych wszystkich problemów,
Szkoda wracać do domu, chłopaki, nie?
bananowce. Wszystko było.
Ale wiecie, co wam powiem?
Piękne kobiety.
Fajni z was chłopcy. Podobacie mi się.
Dziękujemy, dziękujemy.
I również.
Jak najbardziej.
A ja co? A z ciebie fajna dziewczyna.
Szybko się zrobiło dziwnie, naprawdę. W kółeczka pochodzę z zażenowania troszeczkę.
Dobra, to tyle ćwiczeń na dzisiaj. Wow.
Bardzo się cieszę, że to wszystko się tak skończyło, że z Marcinem nam wyszło. No i nie wiem, może będzie coś z tego poważniejszego. No nie wiem, zobaczymy po powrocie do Polski.
I do zobaczenia w przyszłym roku.
Może się spotkamy właśnie w przyszłym roku.
Oczywiście.
Na tą samą plażę.
Dobra, Kasia.
Będziemy szukać razem.
Okazało się, że moi rodzice jednak nie są tacy źli, ale na następne wakacje jadę sam. No chyba że z Kaśką.
Tada, proszę kochani, happy end trylogii Marcinkowej. Jezu, dobrze, że mamy to już za sobą, Boże! I dobrze, że Marcinek znalazł dziewczynę, to też bardzo fajne jest. To też całkiem spoko, no. I stary znalazł sto euro. Też całkiem fajnie. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Zakola Vlog. Jak zawsze na koniec proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, bo jest to dla mnie strasznie, strasznie ważne. No i co? Tyle było z tej trylogii Marcinkowej. Trzeba przejść do kolejnej trylogii Pamiętników z wakacji. O dziwo, pamiętniki z wakacji oni nagrywali zawsze po parę odcinków jednej historii, że czasami są nawet po trzy odcinki jednej historii, albo cztery nawet. Więc będziemy zaraz się łapać za kolejną trylogię albo kwadrylogię. Dziękuję wam serdecznie, do zobaczenia niedługo na następnym odcinku. Czołem! Dobrze, niech Marcinkowi się wiedzie w tym życiu, żeby chociaż jemu wyszło z nas dwóch.